Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku w serii W Drodze. Pozdrawiam was z Bread Etc., gdzie zaczynamy dzisiejszy odcinek. Przyszedłem teraz na lunch i będzie... Dzisiaj bardziej skupię się na samych obrazkach, w sensie, że będziecie mogli zobaczyć miejsca w Szanghaju, a jakie to już się okaże po drodze. Zapraszam. Z takich ciekawostek, co mogę jeszcze powiedzieć, kochani, teraz po drodze jak idę, właśnie wszedłem w fragment Szanghaju, który potocznie nazywa się francuską koncesją. Tak w dużym skrócie w Szanghaju znajdowały się kiedyś trzy koncesje: amerykańska, brytyjska i francuska. My właśnie przemierzamy koncesję francuską i idę teraz do serca tejże koncesji, czyli na Tianzifang, gdzie zapraszam do oglądania dalszych obrazków. Nie, dobra, udawałbym. Dzień Choudoufu i powiem wam, że ono nie śmierdzi. W sensie tutaj jest dodany buldak, przyprawa koreańska. Są dodane normalnie przyprawy takie, co jem na co dzień. I powiem wam, że chyba kiedyś człowiek był po prostu bardziej przewrażliwiony, bo teraz wziąłem Choudoufu. Ono jest generalnie dobre, tylko po prostu jak ktoś nie jest przyzwyczajony do zapachu, to może mu po prostu śmierdzieć. Ale jest spoko. A ja właśnie idę obczajać stare kąty Tianzifang. Gorące. Ho! W sensie, <clears throat> przez to, że to jest prosto z grilla. To jeszcze gorące, ale mniam. W sumie powiem wam, kochani, że to jest mój pierwszy raz, kiedy jem Choudoufu, bo za pierwszym razem, jak byłem w Chinach, to w jakiś sposób chyba nie mogłem się jednak do tego przekonać. Oczywiście jestem też atrakcją, bo jem Choudoufu, ale też jest to ciekawe, że w smaku naprawdę jest świetne. Jeżeli ktoś w ogóle jadł kiedyś kuchnię koreańską i wie, co to jest buldak, to będzie miał porównanie ostrości. A warzywa, no to po prostu jak już ktoś był w Chinach, to oni praktycznie te same warzywa, co dodają gdzieś tam w restauracjach, tak lekko zgrillowane, czy jakieś marynowane, czy jeszcze inne, to to samo dodają właśnie tutaj do Choudoufu.
Oczywiście jak na temperatury szanghajskie przystało i też jeszcze po choudoufu ciepłym, trzeba się coś napić zimnego, bo powiem wam, nie wiem, czy jeszcze jestem czerwony, ale jak robię sobie zdjęcia na Tianzifang, to byłem czerwony. Albo genialne. A w ogóle matcha zawsze approve. Kolejny kościół. Tym razem pod wezwaniem świętego Piotra. Fuxing Gongyuan. Fuxing Park, kochani, to jest jeden z tych parków, co można nazwać po stronie Puxi płucami Shanghaju. Nie jest to jeden z większych parków, jest to, nazwałbym, przeciętnej wielkości park. Największy w ogóle taki w centrum miasta park to jest Century Park. Natomiast Fuxing Park znajduje się na granicy francuskiej i brytyjskiej koncesji. To jeszcze nie jest tak, że brytyjska koncesja już jest za parkiem, no ale powiedzmy, że jest blisko. Natomiast Fuxing Park to jest jeden z tych parków, gdzie wcześniej przyjeżdżałem bardzo często właśnie pooglądać, jak ludzie tutaj czy rysują znaczki chińskie na chodniku, czy tańczą, czy robią jakieś gry, zabawy. Takie tutaj przyjemne miejsce praktycznie w samym środku Shanghaju. Skrzyżowanie ulicy Chongqing Lu i Yan'an Lu robi wrażenie. Szanghajskie Xintiandi, gdzie znajduje się między innymi Madame Lu, to najdroższe miejsce do życia w Szanghaju.
Jing'ansi, czyli Jingan Temple, świątynia Jingan. Na dziś już jest zamknięty Jingan Temple, bo jest już 18. Natomiast powiem wam, jeszcze zobaczę, czy dla mnie jutro, ale tutaj przyjdę i wam pokażę w środku, bo naprawdę jest super. Możecie teraz na przebitkach zobaczyć.
来，他也不弄了。
O, a, ka, bujo, bujo, uen, o. <laughs> Powiem wam, kochani, słodziaśnie bubu było. Wstydziła się, jak nakierowałem na nią kamerkę, bo posłała pięknie całusy. A to mi przypomniał pewne bubu z Guilin Park, tylko że to był on, a teraz była ona. I on posyłał całusy dla mojej znajomej, a teraz bubu posłał mi. A ja właśnie, kochani, dotarłem do East Nanjing Road, do tej części słynnej East Nanjing Road. Ponieważ mam jeszcze drobne zakupy do zrobienia, to troszkę się tą ulicą przejdziemy. Natomiast później się przejdziemy boczną ulicą, w sensie przecznicę dalej, Tianjin Road, ponieważ zaraz zobaczycie. Teraz jeszcze jest to przechodnie. Ale jest tak, że czasami jest tak dużo ludzi, jest taki flow, że po prostu nie idzie się w ogóle ruszyć. Teraz jeszcze to jest w miarę, że można iść, ale o, zobaczcie. I od razu spokojniej. A my właśnie przeszliśmy od strony East Nanjing Road przez przejście dla pieszych, bo jest tak ruch zorganizowany, żeby dojść na Bund, jakby ktoś szedł ulicą Dianchi Road, to trzeba tu przejść dosłownie kawałek na East Nanjing Road, bo tak jak widzicie, jest zorganizowany ruch w ten sposób, że w jedną stronę idą ludzie z Bundu na East Nanjing Road i tutaj właśnie ze strony, z której przeszedłem, idzie się na Bund.
Dałem wam też teraz przed chwilą fajne porównanie, <laughs> jak wygląda Bund wieczorem, a jak jest na przykład wschód słońca. Jaka jest różnica? <laughs> No to kochani, pozdrawiam z serca Jing'an Temple. Powiem wam, że cieszę się, że tutaj mogłem was wziąć. Dla mnie ponownie, dla was tutaj, dla odbiorców Purpurowego Ametystu pierwszy raz. Pierwszą rzecz, co zrobię, to pójdę tutaj od strony, gdzie nie będę przeszkadzał modlącym się i wrzucę tutaj monetę na szczęście. Kiedyś już to zrobiłem. I jak widać, szczęście dopisało, bo wróciłem do Szanghaju. Ha! Powiem wam, że dobrze, że człowiek ma mocarny equipment, bo zrobiło się ciepło. I nie dlatego, że człowiek rzucał monetę, tylko po prostu już jak jest koło 9 rano, no to potrafi już trochę być z temperaturą. Nie wiem, czy słychać pewien charakterystyczny odgłos, ale to jest odgłos pojazdu, który czyści ulicę. Powiem wam, kochani, że zawsze jak jestem w jakimś takim miejscu religijnym, staram się jakby ukłonić dla lokalnego Boga, w sensie jak to jest meczet, no to Allah. Tak jak jestem teraz w świątyni buddyjskiej, to Buddzie. I tym pokłonem jakby dziękuję tutejszemu Bogu.
Że opiekuje się ludźmi, którzy w Niego wierzą i przy okazji oczywiście dziękuję naszemu Bogu, mojemu przynajmniej, w sensie, bo też nie wiem, czy wszyscy odbiorcy są katolikami, że cały czas ma nas i mnie w opiece. <laughs> Tu w ogóle, kochani, na wachlarzu, który mam ze sobą i który jeszcze mam z mojego pierwszego pobytu w Chinach, to mam rysunek z Jiangnan Shuixiang. Jeszcze co prawda tam nie jestem, ale może się uda, że się zrobi takie porównanie, tak jak tutaj teraz bym zestawił z Jing'an coś. <laughs> W ogóle jakbyście kiedyś przyjrzeli się buddystom, jak oni się modlą, oni się modlą w ten sposób, że kłaniają się w cztery kierunki świata, żeby dziękując Buddzie i też wszystkim jego odmianom za różne rzeczy, podziękować wszystkie strony świata, żeby jakby to szczęście wszędzie płynęło. W ogóle to jeszcze, kochani, pozwolę się pochwalić nowym outfitem, t-shirtem, bo jak przyjechałem do Chin, to wziąłem ze sobą rzeczy, które już miałem wcześniej tam, nie wiem, typu kurtka zimowa czy coś, żeby już tutaj nie kupować, ale t-shirty czy jakieś takie rzeczy kupuję w miarę na bieżąco i to jest mój jeden z pierwszych zakupów. Także kochani, gadanko dzisiaj jest zainspirowane właśnie Choudoufu, bo tak jak już mówiłem na samym początku, pierwszy raz tak naprawdę wtedy skosztowałem. Ten pierwszy raz on pozwolił mi jakby pomyśleć o takim temacie, z którym chcę się z wami podzielić, to jest pewne uprzedzenia, czy takie pewne rzeczy, że my przekreślamy coś z góry, bo załóżmy na przykład, nie wiem, no tak jak w przypadku Choudoufu, ono śmierdzi przy samym preparowaniu, a czasami możemy odrzucić coś, co ostatecznie, tak jak w przypadku Choudoufu, jest dobre. Chciałbym tym gadankiem, mam nadzieję, że uda się najkrótszym, zachęcić ciebie Oglądająca osoba, że można swoją postawą przekroczyć uprzedzenia. Tak jak ja powiem wam naprawdę, było moje pozytywne <laughs> zaskoczenie, jak skosztowałem po raz pierwszy choudoufu. Jakby nie wiem, co powoduje ten zapach podczas grillowania. Jest w ten sposób, że w ogóle tu jest zupa w środku. Nie chcę za bardzo... Poczekajcie. W drugą stronę. Przechylę kamerę. To jest w ogóle zupa w środku, w tym choudoufu. I ja tak jeszcze nie przyuważyłem, jak oni to preparują, ale chyba oni to robią na oleju, te choudoufu, że oni smażą, a później do tego dolewają zupę. Ja wziąłem, tak jak pokazywałem, polecajkę w sensie lokalnego szefa, co też w moim jakby stosunku uprzedzeń, jakie na przykład kiedyś miałem, głównie kulinarnych też, ale no też jakichś uprzedzeń. Zmieniam to teraz, że jak jestem w Chinach, to dużo więcej jem takich ich rzeczy, no jakby ich rzeczy. To jest powszechne, no nie wiem, żołądek, co oni tam jeszcze, nerki oczywiście, wątrobę, z takich rzeczy jeszcze polędwice. Oni akurat bardzo często to robią chociażby z choudoufu, czy tak jak ostatnio jadłem, to będziecie chyba widzieli w innym odcinku, o ile dobrze pamiętam. Kuchnię guilińską, to tam dostałem między innymi zupę z niunan, czyli z polędwicą. I powiem wam, naprawdę siadło. A jeżeli chodzi o choudoufu, jak będziecie kiedyś mieli okazję, żeby, czy to jak będziecie w Szanghaju, bo akurat tutaj wziąłem z kuchni szanghajskiej choudoufu, czy będziecie gdzie indziej w Chinach, to spróbujcie. Jakby spróbujcie przełamać tą barierę i powiem wam naprawdę, fajnie. Fajne smaki. Także na ten czas to tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Ja was bardzo serdecznie pozdrawiam z Tianzifang i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Pozytywnych wibracji. Cześć.